Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Ci kreska Arna? Rozenek na imprezie. Wszyscy wypatrywali brzuszka. Pojawienie się Małgorzaty Kostrzewskiej Bukaczewskiej Rozenek-Majdan, młodziutka, ale wiek do wiadomości redakcji, na jednej z imprez wywołało wielkie poruszenie. Wszyscy próbowali dociec, czy faktycznie jest w ci kreska Y. Sukienka sprytnie jednak utrudniała weryfikację. Małgonia znów jest na ustach wszystkich. Ma to oczywiście związek z informacjami, kreska M Majdany spodziewaj się dziecka. Dowodem na to miałby zdjęcia zrobione perfekcyjnej pod klinik leczenia niebodności i fotki z imprezy w hotelu, które kto zrobi pieśń zaskoczenia. Widać na nich mocno wytty brzuch. Sami zainteresowani nie potwierdzili tych rewelacji, ale nie byliby sop, gdyby nie podgrzewali zainteresowania. Marzenia maj to do siebie, kreska e niemo kreska namówi. Ale s w trakcie spełniania, wyznap tajemniczo radość baw. Baczni obserwatorzy ich kreska ycia nie ma jednak wątpliwości, kreska e by pipkarz w kotcu doczeka się potomka. Od jakiego czasu da się zauwa kreska Y, kreska M Małgonia zmieni styl ubierania na luźniejszy, brzuch zawsze czym maskuje, co tylko podsyca plotki. Nie inaczej by bo na ostatniej imprezie jednego z kolorowych magazynów. Króciutka pstrokata sukienka skutecznie jednak maskowała okolice brzucha. Oci kreska Y w jej przypadku wci trzeba zatem pisa z kreska yciem pytajnika.